Witam Was, wagi, serdecznie, witam Was na moim kanale Kasia Tarot. To będzie czytanie, tylko będziemy się skupiać na Waszej osobie, czyli o osobie, na osobie, o której cały czas myślicie, chcielibyście się coś dowiedzieć. Także skupimy się na tym, co ta osoba o Was myśli, co ona do Was czuje, co zrobi w Waszym kierunku i na samym końcu chcę wyciągnąć karty porady, co wagi powinny zrobić, jeżeli chodzi o tą relację. Także pomyślcie o, o Waszej osobie i zobaczmy, co te karty powiedzą. A jeszcze przed tym krótka reklama. Tutaj z boku macie, macie zdjęcie mojej książki. To jest kompendium wiedzy o tarocie, chyba jest czterysta, nie wiem, czterysta pięćdziesiąt stron o samym tarocie. His, od, zaczynamy od historii, każda karta jest opisana, jest opisana podróż głupca, są różne rozkłady, są różne ćwiczenia, także polecam. To jest również książka dla mnie, w ogóle Wam pokażę, bo ja po prostu zalewam cały internet, cały internet moją książką. Ona wygląda w ten sposób, to jest, ten pasek jest tylko po to, bo to jest moja kopia, kopia autora, ale macie całe kompendium wiedzy, no moje karty lecą, kompendium wiedzy na temat tarota, jeżeli ktoś chce się uczyć, to macie wszystko ładnie, pięknie opisane, dokładnie tak jak ja stworzyłam tą stronę, tak jak ja bym chciała mieć książkę do tarota, na temat każdej karty. Musicie zobaczyć. Więcej Wam nie będę pokazywała, musicie, musicie zobaczyć, musicie ocenić i napiszcie mi, jak ją oceniacie, ale starałam się włożyć wszystkie informacje dla siebie, na przyszłość, żebym mogła sięgnąć. Znajdziecie tutaj bardzo dużo informacji na temat kart. Także to na tyle, a my przechodzimy do czytania, kochani. Także skupcie się na tej osobie i zobaczmy, co wasza osoba w ogóle o was myśli, co oni o was myślą. Mamy osiem pucharów, mamy cztery puchary i mamy rycerza denarów. No jest trochę niemrawa ta osoba, no ale dobra. Co oni do was czują? Co oni do was czują? Uważajcie, mój kot tutaj jest. Król denarów odwrócony, kochankowie odwróceni i paź buław. Ogon mojego kota również tutaj jest. I co oni zrobią w waszym kierunku? Co oni zrobią w waszym kierunku? Ja będę musiała na chwilę spauzować, żeby, żeby uspokoić moją małą Mi. Co oni zrobią w waszym kierunku?
Paź denarów, umiarkowanie. No ja z denarów, same denary. Ja nie widzę tutaj za dużo uczuć, to jest bardziej, bardziej są same denary. Moja kicia? Też tu jest. Dobrze, kochani, ja będę musiała usunąć. Zaraz. Słuchajcie, kochani, no takie karty, jakie karty są. Słuchajcie, zaczniemy o tym, co ta osoba myśli o was, wagi. I zaczynamy od karty ośmiu pucharów. Także zdecydowanie ta osoba myśli o jakimś odejściu albo myślała o odejściu. Myśli o dystansie, ale z żalem. Ta osoba analizuje wszystko, co nie zadziałało, co zostało niewypowiedziane. I to nie jest oparta, decyzja oparta na obojętności. To jest taka raczej karta, która mówi o tym, że muszę się oddalić, bo nie mogę już inaczej, tak? Słuchajcie, ta osoba może uważać, że między wami nie było już wspólnej drogi. Na przykład, że różniliście się podejściem do życia, że może wagi były się zbyt emocjonalne, może za bardzo wymagające. I ta osoba może myśleć, zrobiłem, zrobiłam co mogłem, co mogłam, ale po prostu nie wystarczyło. I tyle. I, za, i trzeba już odejść. Czas po prostu odejść. Ale mamy cztery puchary. Także w tej, w głowie tego, tej osoby panuje marazm. Także może patrzeć na, na waszą relację jak na coś, co, co miało potencjał, ale zostało niedopite do końca. I ta osoba wydaje mi się, że jest taka zawieszona yy, między było dobrze, a nie wiem, czy warto wracać. Także słuchajcie, może ta osoba nie odpisywać na, na, na wiadomości, ale może je czyta. I myśli, nie chcę znowu tego samego przechodzić, ale czuję pustkę bez wagi. Także oni sami do końca nie wiedzą, co oni chcą. Oni w jakiś sposób tęsknią, ale nie chcą przechodzić tego samego. No i słuchajcie, rycerz denarów. To taka najważniejsza karta w kontekście myślenia o tej relacji. Mimo dystansu ta osoba mentalnie ciągle trwa przy wadze, analizuje, rozważa, układa możliwe scenariusze. To jest taki typ, kto myśli praktycznie. A co gdybyśmy spróbowali jeszcze raz, ale mądrzej? Może was obserwować z ukrycia na social mediach, przez wspólnych znajomych i tak dalej. I możliwe, że ta osoba szuka momentu, żeby odezwać się w sposób, powiedzmy, bezpieczny. W głowie tej osoby ta relacja jeszcze nie jest zamknięta, tylko jest tak jak gdyby zawieszona. Tak?
Także tak, ja, ja nie mówię, ja nie wiem, jaka jest wasza sytuacja, także nie krzyczcie na mnie, nie bądźcie, ale ja, tu jest coś niezamkniętego, tu jest takie zawieszenie. Co oni naprawdę czują do was, wagi? Słuchajcie, co oni naprawdę do was czują? Mamy króla denarów odwróconego. Także te uczucia tej osoby są zaburzone przez brak poczucia bezpieczeństwa albo to, że oni nie mają kontroli. Także ta osoba może się czuć przy was niedostatecznie dobra. Dobra albo dojrzała, albo przygotowana na prawdziwe zaangażowanie. Może czuje, że oni w jakiś sposób zawiedli was i czuje z tego powodu winę albo wstyd. Także słuchajcie, przykładem może być na przykład, może myśleć, waga potrzebuje kogoś, kto daje więcej, ja nie jestem taki, ja nie jestem taka. To może być ktoś, kto kocha, ale boi się zobowiązań, bo jego życie nie jest jeszcze stabilne, na przykład finanse, relacje rodzinne, przeszłość. Do tego mamy kochanków odwróconych. Także to serce tej osoby jest zdecydowanie rozdarte, bo pokazuje tutaj konflikt. Miłość, rozum, namiętność, bezpieczeństwo, waga albo ktoś inny. Te uczucia są silne, ale są bardzo chaotyczne. Ta osoba może kochać, ale po prostu nie umie podjąć jeszcze decyzji, jak w ogóle to przeżyć. Słuchajcie, możliwe, dla niektórych wag ta osoba zaczęła nową relację, ale myślami wraca nadal do wagi, tak? Albo mówi, że to już koniec, ale tak naprawdę nie umie się odciąć. To też jest tutaj takie uczucie zawodu. Kochaliśmy się, ale się pogubiliśmy. Tu była miłość, ale już tu jest bałagan. No i na samym końcu tutaj tego mamy pazia buław. Paź buław to jest ta iskra, to jest pasja, to jest ciekawość, to jest zauroczenie. Także ta osoba nadal coś czuje. Tu jest emocjonalne poruszenie, gdy myśli o was, ale to nie jest jeszcze głęboka miłość. Ale uczucie się wciąż tli. Słuchajcie, może tej osobie zadrżeć serce, gdy widzi na przykład wasze zdjęcie. Może czuje pokusę, by tak po prostu napisać coś lekkiego, coś zabawnego, sprawdzić, czy ten kontakt jeszcze żyje. Tak to czują. Co oni zrobią realnie w waszym kierunku, wagi? Jakie będą ich realne działania? Słuchajcie, mamy pazia denarów. Także jest tu znak, że ta osoba może się odezwać, może zrobić coś konkretnego, ale w sposób bardzo ostrożny, niezobowiązujący. To nie będzie żadne miłosne wyzwanie, wyz-, wyznanie, wyzwanie. Raczej to będzie taka wiadomość krótka, zapytanie, jakiś drob-, drobny gest. Taka forma testu, czy jeszcze mogę. Co wy zrobicie, zależy od was, wagi.
Ja tylko czytam karty. Do tego mamy umiarkowanie. Kontakt może będzie delikatny, bardzo powolny, bardzo stopniowy. Nie będzie dramatycznych deklaracji. Ta osoba chce najpierw przywrócić równowagę, poczuć się bezpiecznie. To jest taka karta leczenia, to jest karta cierpliwości, to jest karta subtelnych gestów. Może będzie pisać raz na tydzień, potem będzie dwa razy na tydzień. Potem zaproponuje spotkanie. Spotkanie. Nie oczekuj, nie oczekujcie wagi od razu jakichś wyznań, ale miejcie cierpliwość, jeżeli wam zależy. To ktoś, kto wraca na miękkich nogach, o tak wam powiem. No i słuchajcie, yy, mamy asa denarów, na końcu pojawia się szansa na stabilny nowy początek. Jeżeli wagi odpowiecie z cierpliwością i nie będziecie naciskać, ta osoba może zaproponować realną zmianę, odnowienie relacje, współ-, relacji, wspólne plany, nową jakość. Słuchajcie, yy, podam wam przykład taki z życia. Może paść taka wiadomość. Myślałem ostatnio, myślałam ostatnio, czy nie spróbować jeszcze raz, ale spokojnie, bez ciśnień, albo zastanawiałem się, co by było, gdybyśmy zaczęli od przyjaźni i powoli zobaczyli, gdzie to nas zaprowadzi. Słuchajcie, wagi, taka moja porada, patrząc na te wszystkie karty. Zachowujcie wewnętrzny spokój, nie reagujcie gwałtownie, nawet jeśli pojawi się prowokacja, ta osoba boi się emocjonalnych wybuchów. I wagi, odpowiadajcie kon- konkretem. Jeżeli oni napise-, napiszą, hej, co słychać, odpowiedz, dobrze, a co u ciebie? Nie wchodźcie od razu w jakieś emocjonalne tematy. Słuchajcie, dajcie szansę na odkupienie, ale z nowymi zasadami. Nie wracajcie do starego układu, jeżeli ta osoba się do was odezwie. Jeśli ma wrócić, to ma wrócić na nowych, na nowych warunkach. Tu będą nowe warunki. Tu nie ma tyle. Także takie, takie karty dla was, wagi. Oczywiście pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Ale zobaczmy, co ja jeszcze chciałam się zapytać. Co ja chciałam się zapytać? Co waga powinna zrobić w tej sytuacji? Co waga powinna zrobić w tej sytuacji? Co waga powinna zrobić w tej sytuacji? Dziewięć denarów, Królowa Mieczy, Kapłanka, osiem pucharów. Słuchajcie, mi się wydaje, wagi, że wy już też się wycofujecie troszeczkę.
Cokolwiek, jakakolwiek to była relacja, mi się wydaje, że wy się wycofujecie. Tu jest jeszcze jakieś uzależnienie, ale wy się już, kochane, wy, wycofujecie. Słuchajcie, wagi, um, dziewięć denarów odwrócone. Porada jest taka, wagi, um, porzućcie fałszywą samowystarczalność. Tak? To jest piękna karta, jak jest postawiona w ten sposób, natomiast odwrócona mówi o tym, że możecie, wagi, udawać, że wszystko jest ok, że wszystko macie pod kontrolą, że czujecie się wolni, że czujecie się niezależni, a w głębi, kurde, tęsknicie. Może jesteście zbyt dumne, by pokazać emocje, albo żeby uznać, że też potrzebujecie miłości, czułości, przynależności. Co macie zrobić, wagi? Przestańcie udawać, że wszystko gra. Nie musicie być silne na pokaz. Jeśli coś was boli, nazwijcie to. Jeżeli chcecie kontaktu, powiedzcie wprost, ale bez oczekiwań. Autentyczność wagi to jest siła, nasza siła, nie słabość. Słuchajcie, na przykład przestańcie na przykład, zamiast wrzucać zdjęcia na Face'a, które mają pokazać, patrzcie, jak mi dobrze bez ciebie, zróbcie coś prawdziwego dla siebie. Nie, nie rywalizujcie, wróćcie do tego, co naprawdę daje wam spokój, a nie, nie iluzję, że macie się świetnie. Słuchajcie, no i pokazała się nasza ulubiona królowa, bo to jest nasza królowa, królowa znaków powietrznych, królowa mieczy. Myślcie chłodno, mówcie szczerze, chrońcie swoje granice. Królowa mieczy to dojrzałość emocjonalna, intelektualna, psychiczna. I tutaj tarot mówi, waga musi podejść do sytuacji już bez złudzeń. Macie prawo powiedzieć, nie zgadzam się na półśrodki. Jeśli wracamy, to z, doj- z dojrzałością, jeśli nie, to zostawiamy to z godnością, tak? Opracujcie swoją pozycję, zdecydujcie, co jesteście gotowe dać i czego absolutnie nie chcecie więcej przeżywać. Mówcie jasno, ale mówcie z klasą wagi. Nie oskarżajcie, nie błagajcie, komunikujcie się czysto, stanowczo. Jeśli ta osoba odezwie się tak zdawkowo, tak króciutko, nie ignorujcie, ale też nie rzucajcie się w, w, emocje, w, w emocje. Powiedzcie na przykład, dobrze, że piszesz, ale jeśli mamy rozmawiać, to konkretnie i nie chcę gry w kotka i myszkę. Koniec. Słuchajcie, mam kapłankę. Zdecydowanie zaufajcie swojej intuicji. Milczcie, milczcie, gdy trzeba i nie zdradzajcie wszystkiego. Kapłanka radzi, zatrzymajcie się, wejdźcie w siebie, słuchajcie wewnętrznego głosu, nie musicie podejmować decyzji od razu. Nie pokazujcie wszystkich kart. Wasza siła teraz to cisza, obserwacja, mądrość duchowa. Słuchajcie, nie szukajcie odpowiedzi na zewnątrz, nie pytajcie znajomych, na pewno nie przez ten krótki czas. Nie pytajcie znajomych, co ja mam teraz zrobić. Odpowiedzi macie w sobie. Przemyślcie, czy wy chcecie naprawdę tej relacji z serca, czy ze strachu przed samotnością.
Jeżeli poczujecie, że ta osoba wraca z tych samych wzorców, nie musicie reagować. Zatrzymajcie się, posłuchajcie się, jak się czujecie w obecności tej osoby. Czy jesteście spokojni, czy jesteście znowu napięte wagi. I osiem pucharów. Słuchajcie, odejdźcie od tego, co już was nie karmi. Ta, to jest bardzo silna karta i ona mówi o tym, odpuśćcie stare schematy. Odpuśćcie jakieś emocjonalne uzależnienie, odpuśćcie te iluzje. Jeśli relacja się nie rozwija, jeśli kontakt ciągle was rani, odejdźcie, nie dla kary, ale dla własnego spokoju. Słuchajcie, zastanówcie się tak naprawdę, co w tej relacji was przyciąga. Czy to jest miłość, czy to jest jakaś emocjonalna adrenalina, czy to jest przyzwyczajenie. Jeśli to nie daje wam wzrostu, to to zostawcie. Odejście nie, nie, nie oznacza braku uczuć. To też jest akt szacunku do samej siebie. Jeśli przez tą relację przestajecie w ogóle dbać o siebie, nie śpicie, analizujecie każde słowo, to jest znak, że czas się zdystansować. Zróbcie rytuał odcięcia albo napiszcie list pożegnalny, nawet jeśli go nie, nie będziecie wysyłać. I słuchajcie, a śmieciarki przechodzą, mamy koło fortuny. Zdajcie się na los, bo nadchodzi zmiana. Koło fortuny mówi, że cykl się kończy, inny cykl się zaczyna. Przypadek, synchroniczność, zbiegi okoliczności, to wszystko może nagle zmienić bieg sytuacji. Ale żeby ta zmiana była pozytywna, wy musicie być gotowe. Także co zrobić? Nie kontrolujcie wszystkiego, zróbcie swoje, pozwólcie wszechświatowi działać. Możecie zapisać tą intencję ee, w cudzysłowie. Napiszcie sobie intencję. Proszę o najlepsze rozwiązanie tej sytuacji zgodnie z moim najwyższym dobrem. Nie wiem, zapiszcie sobie tą karteczkę, połóżcie pod poduszkę albo trzymajcie w kieszeni. Możecie nagle, nagle spotkać tą osobę w sklepie, możecie dostać niespodziewaną jakąś wiadomość, albo pojawi się ktoś nowy, kto was zaskoczy ciepłem. Los działa, a wy musicie być gotowi, gotowi i odpowiedzieć mądrze. Słuchajcie, jaka to jest, podsumowując, jaka to jest dla was porada, co zrobić, jeżeli chodzi o tą osobę? Przestańcie udawać, że nie czujecie. Przestańcie udawać, że wszystko jest dobrze, jeżeli nie jest. Zacznijcie myśleć jasno, komunikować się dojrzale. Zaufajcie swojej intuicji, zachowajcie milczenie, gdy trzeba. Tutaj jest czas, żebyście odeszły już wagi od iluzji i emocjonalnych przy, przywiązań, tak? Otwórzcie się na zmiany, które przy, przynosi wam los, bo tutaj będą zmiany. Koło fortuny o tym mówi. No dobra, kochane, a ja jeszcze chcę zobaczyć, co was czeka w najbliższej przyszłości, jeżeli chodzi o sprawy związane z tą osobą. Co was tutaj czeka, jeżeli chodzi o najbliższą przyszłość, jeżeli chodzi o tą osobę? Co was tutaj czeka, wagi?
As pucharów, siedem mieczy, sześć mieczy, królowa buław i mamy cesarza. Słuchajcie, wagi, żeby więcej namieszać sobie w życiu, e, mamy asa pucharów, nowy początek uczuciowy, otwarcie serca. To bardzo pozytywny sygnał. Tutaj pojawia się na nowo miłość, tak? To jest takie otworzenie na tą miłość. Słuchajcie, może to być ponowne zakochanie się. To może być również przełamanie ciszy. To może być szczera rozmowa, to może być wyznanie. Ta karta mówi w ogóle o takiej czystej, emocjonalnej fali, która się wylewa. Być może długo była tłumiona, długo były tłumione te uczucia i w końcu znajdują drogę. Jaka jest możliwa sytuacja? Jak przykłady z życia. Słuchajcie, ta osoba może powiedzieć Wam coś takiego: nie mogę o Tobie zapomnieć, nadal coś do Ciebie czuję. To może być rozmowa przez łzy, to może być spotkanie, które wywoła ogromne emocje. As pucharów to też taki impuls na nowy początek, pod warunkiem, że obie strony są gotowe emocjonalnie. Dla niektórych wag to będzie powrót tej osoby, dla niektórych wag to będzie kompletnie nowa osoba. Ale pojawia mi się tutaj siedem mieczy i siedem mieczy to są, to mogą być niewypowiedziane intencje, to mogą być jakieś uniki, to, mogą, to może być ten cień w relacji. Słuchajcie, po asie pucharów przychodzi ostrzeżenie. Ktoś w tej relacji może unikać pełnej prawdy, grać na dwa fronty albo nie mówić wszystkiego. Może chodzi tutaj o lęk przed konfrontacją, wstyd, nieczyste intencje albo strach w ogóle przed bliskością. To też wskazówka, uważajcie, komu ufacie i ile dajecie z siebie. Ta osoba może powiedzieć, że chce wrócić, ale w tle może być nierozwiązana przeszłość. Była partnerka, problemy rodzinne, uzależnienie. Także wagi, musicie uważać, żeby nie zakochać się od nowa albo nie zakochać się zbyt szybko, bez sprawdzenia faktów. To jest coś nie ten teges. Słuchajcie, yy, mamy sześć mieczy. Uzdrowienie przez dystans, podróż ku równowadze. Także to bardzo ważna karta przejścia <clears throat> emocjonalnego, psychicznego albo fizycznego. I mówi, że po konfrontacji z cieniem i niepewnością przyjdzie moment oddechu, decyzji o zmianie jakości tej relacji albo odejście, kompletne odejście, albo wspólne uzdrowienie. <clears throat> Możecie zdecydować się na rozmowę o przyszłości. Albo robimy to na poważnie i uczciwie, albo kończymy z szacunkiem. Może być to wspólne postanowienie, postanowienie, robimy krok naprzód, albo może waga, wy powie, powiecie, muszę odejść, by po prostu odnaleźć siebie.
Dla niektórych będzie tak, że wrócicie do siebie i popłyniecie na te spokojniejsze wody, a dla niektórych wag będzie kompletne odejście wagi, będziecie musiały tutaj zostawić. I jeżeli to zrobicie, mamy królową buław. To jest powrót siły, to jest powrót magnetyzmu, pewności siebie, zwłaszcza u Was wagi. To jest karta wewnętrznego ognia, to jest karta charyzmy, pokazuje, że niezależnie od tego, co się wydarzy, wagi wy odzyskacie siłę, wy odzyskacie godność, wy odzyskacie atrakcyjność i taką decyzyjność. Będziecie stawać się kimś, kto zna swoją wartość i nie prosi o miłość, tylko pozwala jej się wydarzyć. Słuchajcie, może, możecie zauważyć, że ta osoba zacznie starać się bardziej, bo widzi, że wy już nie czekacie na nich z desperacją, że wy żyjecie, że wy rozwijacie się, że macie energię i jesteście tym w cudzysłowie światłem, nie cieniem. Może wrócić fascynacja, ale już na waszych warunkach. Jeżeli wy postanowicie odejść od tej relacji, to ta siła i tak do was wróci. Czy będziecie same, czy nie będziecie same, będziecie bardzo atrakcyjne. No i słuchajcie, na samym końcu mamy cesarza. To jest stabilizacja, to jest decyzja, to jest struktura lub silne granice. Cesarz to jest karta kontroli, to jest karta konkretu, dojrzałego działania i poważnych decyzji. Może, także może oznaczać nowy związek, nowość na solidnych fundamentach z kimś poważnym, z waszym cesarzem. Może oznaczać zakończenie relacji i po prostu ugruntowanie siebie. Albo może oznaczać wejście do relacji z kimś nowym, kto jest stabilny, kto jest dojrzały. Jeśli ta osoba dojrzeje, o której my, o którą się pytamy, jeżeli oni dojrzeją, może wrócić z jasną propozycją. Chcesz, chcesz być ze mną czy nie? Zacznijmy od nowa. Jeśli nie, to wy, wagi, poznacie kogoś nowego, bardziej odpowiedzialnego, albo same ustanowicie granice, które was chronią i chronią wasze serce. Słuchajcie, As pucharów, przypływ emocji, otwarcie się na nowe emocje, co możecie odczuwać nadzieję, możecie odczuwać zakochanie się. Jeszcze raz. Ale siedem mieczy, ostrzeżenie, tu jest jakaś ukryta prawda i tutaj wprowadzi trochę niepokoju i wątpliwości do waszego życia. Sześć mieczy, odchodzenie od dramatu, uzdrowienie i podjęcie decyzji. I po tej decyzji królowa była wzrost mocy osobistej, atrakcyjność, siła. I na samym końcu cesarz, decyzja i stabilizacja, nowy porządek, poczucie bezpieczeństwa. Także karty, karty takie dla was. Takie dla was karty. No dobra, ale ja chcę zobaczyć, co to jest ten as pucharów dla niektórych.
Ktoś tutaj się nie chce poddać, jeżeli chodzi o tą dawną relację. Nie wiem, czy to jest ta osoba wasza, czy to wy, wagi, nie chcecie się poddać. Jesteście już zmęczone, ja tutaj widzę zmęczenie, jesteście po wielu bitwach, ale nie chcecie poddać się, wy chcecie walczyć, wy chcecie pracować, jeżeli chodzi o ten związek. Tu albo oni, albo wy będziecie chcieli dalej pracować nad tym związkiem. Siedem mieczy. Wiecie co, tutaj ktoś was obserwuje, ktoś ma dużo pasji do was, to oni, to ta osoba. Oni dalej, oni, yy, oni dalej są zainteresowani, a wy o tym nie wiecie, że was szpiegują. Tylko to są to, to, takie trochę niedojrzałe zachowanie, ja tutaj widzę. Dlaczego jest sześć mieczy? Powrót do domu, celebrowanie. Powrót do domu i powrót do siebie. To sześć mieczy to nie może. Słuchajcie, to jesteście wy wagi. Cokolwiek podejmiecie, jaka, jakąkolwiek drogę wybierzecie, pamiętajcie, to jest czytanie ogólne. Także są dwie drogi, albo wrócicie do siebie, albo nie wrócicie do siebie i obie drogi będą super. Bo nie dość, że to jest celebracja i radość, to jeszcze jest cesarzowy. Tak jakbyście miały wrócić do siebie. Dlaczego jest królowa buław? Wy macie siłę, wy macie powera i staniecie na rozdrożu, to wy będziecie decydować, którą drogę chcecie wybrać. Także staniecie, będziecie mieć dwie opcje do wyboru. A cesarz? To jest osoba, która, to jest wasza osoba, to jest nowa osoba, z którą będziecie się komunikować i to jest osoba, która was kocha. Także ja nie wiem, czy to jest ta osoba, z którą macie kontakt, czy to będzie kompletnie, ale wydaje mi się, że to jest ta sama osoba. Oni mogą powiedzieć, że was kochają, bo tutaj jest, dużo może zacząć się dziać, to będzie moment, ale wtedy tylko wagi, gdy wy po prostu do siebie dojdziecie, wy musicie najpierw do siebie dojść. W sensie ja widzę moją siłę, ja widzę, że jestem atrakcyjna, ja nie potrzebuję żebrać o tą miłość, ta miłość ma do mnie przyjść. Słuchajcie, to są bardzo pozytywne karty wagi. Ja widzę, ja nie widzę tutaj dramatu, ja widzę, że wy rośniecie w siłę i w tą atrakcyjność, to wy będziecie wybierały, czy chcecie być z tą osobą, czy nie. Już to nie jest na ich warunkach, to jest na waszych warunkach. Teraz oni muszą przyjść i się zapytać, czy wagi, czy, czy chcecie mnie, czy nie. Ale ta osoba możliwe, że jest waszym cesarzem, czyli tą drugą, tą ważną osobą w waszym życiu i ta osoba wyjdzie z inicjatywą, mi się wydaje, i powie wam, że was kocha. Tu będą jakieś rozmowy, tu będzie się coś działo. Także takie czytanie dla was. Pamiętajcie, moje czytania są zazwyczaj krótkoterminowe, do dwóch tygodni maks. Także tak to zostawiam. Życzę wam wspaniałego tygodnia, życzę wam wspaniałego może dwóch tygodni. Dajcie mi znać, co myślicie, napiszcie mi, czy, napiszcie mi, czy rezonuje. Ja was pozdrawiam, przesyłam wam buziaki i pa pa.